Zajmuję się inwestowaniem w roślinne startupy, przede wszystkim w rejonie Azji i Oceanii, bo tam mieszkam i pracuję od wielu lat. Pomagam też startupom z tamtego rejonu, roślinnym startupom znaleźć innych inwestorów, jeśli, jeśli ja sam w to nie wchodzę. Wspieram też je operacyjnie, nawet te, w które sam nie zainwestowałem. Poza tym piszę taki newsletter, który się nazywa Future Food Now i dotyczy roślinnej i komórkowej, roślinnego i komórkowego mięsa i produktów w Azji i Pacyfiku. Wcześniej, zanim <clears throat> się zająłem roślinnym, roślinnymi produktami, pracowałem w e-commerce. Tworzyłem grupę Allegro przez pierwsze, współtworzyłem grupę Allegro przez pierwsze kilka lat. Potem pracowałem dla ówczesnego właściciela grupy Allegro w Azji. A ostatnia rzecz, którą robiłem w e-commerce, to było prowadzenie serwisu O L X w Indonezji. Więc dlaczego zdecydowałem się zmienić branżę dosyć radykalnie z e-commerce'u na ten roślinny foodtech? Najłatwiej mi jest to wyjaśnić, używając takiego, takiej japońskiej koncepcji, która się nazywa Ikigai i zakłada, że to, czym się powinniśmy zajmować w życiu, to powinno być część wspólna tego, co kochamy, tego, czego potrzebuje świat, to, w czym jesteśmy dobrzy i to, na czym można zarobić pieniądze albo za co możemy dostać pieniądze. I to jest dla mnie roślinny foodtech, dlatego że moją pasją jest jedzenie i technologia. Myślę, że jestem całkiem niezły w prowadzeniu i inwestowaniu w, w tych aspektach biznesowych. Zdecydowanie uważam, że świat potrzebuje więcej roślinnych produktów i cały system żywnościowy powinien iść w kierunku roślinnym. No i słyszałem, że, że można coś na tym zarobić, więc myślę, że to spełnia wszystkie kryteria z tego punktu widzenia. Mam taką ciekawą perspektywę, no bo przez to, że pracowałem w tej branży internetowej, to rzeczywiście widziałem jakby z pierwszej ręki, jak technologia powiązana z kapitałem potrafi przetransformować całe branże, całe kategorie. I to jest to, co się dzieje w tej chwili moim zdaniem w branży spożywczej na świecie. I dobrym przykładem jest to, co się dzieje z firmą Impossible Foods, o której Marta też wspominała. Jest to firma, która zebrała najwięcej pieniędzy od inwestorów, trzy miliardy złotych w przeliczeniu do, do, dotychczas i wygrała ostatnio w tym roku wszystkie możliwe główne nagrody jako najlepszy produkt na największych technologicznych targach w Las Vegas w Stanach, bijąc na głowę wszystkie najnowsze telewizory, roboty, autonomiczne samochody i tym podobne produkty. I rzeczywiście ta firma operuje bardzo mocno tak jak inne firmy technologiczne. Żeby ten produkt, który wygrał tę nagrodę, to jest wersja dwa zero ich burgera. I żeby dojść do tej wersji dwa zero, to wykonali dziesięć tysięcy testów z konsumentami, przetestowali ponad dziewięćdziesiąt różnych formulacji czy, czy przepisów na, na tego burgera, żeby, żeby jakby usprawnić to, jak się ten produkt zachowuje.
I w momencie, gdy ten produkt zadebiutował, to C E O Impossible Foods powiedział, że już w tej chwili pracują nad wersją trzy zero tego produktu, w czasie, gdy, gdy, gdy przedstawili dwa zero. I być może ona będzie na rynku w ciągu dosłownie najbliższych kilku miesięcy. No i z takim tempem innowacji jest bardzo trudno konkurować, dlatego te firmy um, są tak skuteczne i, te, i rozwijają się tak szybko. To był taki wstęp. Moja struktura tego, tego, tej, tej mojej pogadanki dzisiaj będzie taka, że chciałbym przedstawić cztery takie dowody czy główne powody, dla których uważam, że ten dwa tysiące dziewiętnasty rok jest przełomowy dla tej branży mięsa z roślin na świecie. I potem wspomnieć trochę krótko o takich czterech trendach na najbliższe miesiące czy lata, które, które ja zauważam w tym, co robię. Więc zacznijmy od tych dowodów. Po pierwsze, mięso z roślin zaczęło wchodzić bardzo intensywnie do czołowych fast foodów, więc o tym trochę opowiem. Drugi temat to będą roślinne linie produktowe czołowych supermarketów i firm mięsnych na świecie. Trochę o tym, jak big food, jak duże, duże firmy żywnościowe inwestują w roślinne startupy. No i, i chwilę o tym, jak pierwsza stuprocentowa roślinna spółka zadebiutowała na giełdzie, o czym Marta już też wspominała. Okej, więc zacznijmy od mięsa. Marta wspominała o tym, że, że to prawdopodobnie jest największy debiut produktów roślinnych w fast foodzie w tym roku. Impossible Whopper w Stanach, który po skutecznym teście w jednym regionie w Burger Kingu w U S A został wprowadzony do, czy jest teraz wprowadzany stopniowo do wszystkich siedem tysięcy dwieście restauracji w, w Stanach. Ten test, Burger King podzielił się wynikami, zwiększył ruch w, na średnio ilość klientów w tych Burger Kingach w jednym stanie około osiemnaście procent. I to sprawiło, że przekonało ich do, do tego, żeby zrobić taki rollout w, na całym świecie. Więc to było bardzo duże wydarzenie, ale nie wszyscy wiedzą, że Burger King wprowadza tego typu produkty w wielu innych krajach. To jest przykład ze Szwecji, gdzie używają zupełnie innego produktu na ten burger czy kotlet, który pochodzi od europejskiej firmy z Holandii, która się nazywa Vivera. Nazwa i branding też jest trochę inna. To, co ciekawego zrobili w Szwecji, to Burger King jest tak pewny, że ten produkt jest bardzo podobny do mięsa, że wprowadzili taką marketingową promocję, że można zamówić burger, nie wiedząc, co się dostanie. To się nazywa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo pięćdziesiąt pięćdziesiąt. I do tego jest aplikacja, na której można zagłosować, czy dostało się burger roślinny, czy, czy mięsny. Oczywiście to jest dla, bardziej dla flexitarian, ale, ale jakby pokazuje ich pewność siebie, że te produkty są bardzo zbliżone do mięsa. Ciekawa rzecz się stała ostatnio, dosłownie w ostatnich tygodniach w Brazylii. Też wystartowali z produktem, który się też nazywa Rebel Whopper, roślinnym i tutaj ten produkt pochodzi od brazylijskiego producenta mięsa, który się nazywa Marfrig. Jest drugim największym producentem mięsa w Brazylii i największym ponoć producentem mięsa na, na świecie specyficznie do hamburgerów.
Produkują około dwieście trzydzieści tysięcy ton mięsa rocznie tylko do hamburgerów. Nie dość, że wprowadzili ten produkt w Brazylii, na razie test w São Paulo w pięćdziesięciu ośmiu lokalizacjach, to już zapowiedzieli, że zamierzają eksportować ten roślinny produkt do innych krajów Ameryki Południowej i być może w przyszłości nawet na inne kontynenty. Beyond Meat zapowiedział kanapkę z, z klopsikami z własnego roślinnego produktu w Subwayu i od pewnego czasu też pracuje z inną dużą siecią w Stanach, która się nazywa Carl's Junior K F C też jest w tym temacie, to jest ich Imposter Burger, który testowali jakiś czas temu w tym roku, jakiś czas temu w, roku, w tym roku w Wielkiej Brytanii. Ten produkt używa produktu od firmy Quorn, która jest, która też pochodzi z Wielkiej Brytanii. Jeszcze nie są znane wyniki tego testu i czy, czy zdecydują się to zrobić później. W Stanach Beyond dostarcza roślinnego kurczaka do, do tego produktu i ten test się odbył w jednej lokalizacji jakiś czas temu i w ciągu pięciu godzin cały, cały, cały przygotowany roślinny kurczak się wyprzedał i podobno sprzedali więcej w ciągu tych pięciu godzin niż normalnie w ciągu tygodnia tradycyjnego kurczaka. Więc zakładam, że to był udany test, chociaż nie ma w tej chwili żadnych informacji, czy zdecydują się to zrobić, um, prowadzić ten produkt na, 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 w całej sieci. McDonald's oczywiście, nie można o tym zapomnieć. To jest zdjęcie, które zrobiłem parę dni temu w Berlinie. W, we wszystkich tysiącu pięciuset restauracjach McDonalda w Niemczech w tej chwili jest dostępny Big Vegan T S i on używa produktu od Nestle nazywanego Incredible Burger, czyli znowu inny produkt, bardziej lokalny. To jest produkt też produkowany w Europie. Burger był całkiem niezły. Najnowsza informacja jest taka, że Beyond Meat będzie też testowało burgery z McDonald'sem w Kanadzie. I to, co jest tutaj ciekawe, no to, że ten rynek kanadyjski jest dosyć blisko amerykańskiego. Amerykański rynek dla McDonald'sa jest oczywiście największy, mają czternaście tysięcy restauracji, więc ten test w kilkudziesięciu restauracjach w Kanadzie może doprowadzić do tego, że zdecydują się pracować z Beyondem także w Stanach. Ciekawostka inna, taka bardziej brandingowa, marketingowa jest taka, że w przeciwieństwie do Impossible Whopper, Beyond nie będzie nazwy Beyond w nazwie tego burgera. Burger się będzie nazywał P L T albo Plant Lettuce Tomato. To daje teoretycznie McDonald'sowi więcej możliwości, jeżeli chodzi o pracę z innymi markami, nawet jeżeli ten test będzie generalnie udany. Zobaczymy, co się wydarzy w tym temacie. Także to o fast foodach. Dużo się dzieje, ciągle są nowe ogłoszenia. Drugi temat, drugi taki trend to są roślinne linie produktowe, które są wprowadzane przez supermarkety i przez branżę mięsną. Tesco wprowadził, ma dwie niezależne linie w Wielkiej Brytanii. Jedna się nazywa Wicked Kitchen i to jest taka bardziej premium albo upscale'owa linia i niedawno wprowadzili bardziej ekonomiczną linię, która nazywa się Plant Chef.
Te klopsiki na przykład tutaj kosztują dwa, będą kosztować dwa funty, co jest, co jest dosyć dobrą ceną jak na brytyjski supermarket. W Stanach największy supermarket żywnościowy Kroger wprowadza linię Simple Truth Plant-Based, w której jest, w której jest seria różnych produktów i będą to stopniowo wprowadzać od tej jesieni. Tutaj mamy przykład firmy mięsnej z Smithfield, to jest największy producent wołowiny, wieprzowiny w U S A, który wprowadza swoją pierwszą linię roślinną. Teraz na dniach powinny się te rzeczy pojawiać. To, co jest ciekawe, to, że właścicielem Smithfield jest B H Group, to jest największy, to jest firma, która jest notowana na giełdzie w Hongkongu i bardzo intensywnie działa w Chinach i generalnie jest największym producentem wieprzowiny na świecie. I jest też nazywana takim rzeźnikiem, największym rzeźnikiem Chin, bo rzeczywiście jest jedną z największych firm żywnościowych w ogóle w, w Chinach. Jest też polski tutaj motyw, bo Smithfield jest właścicielem Animexu, czyli takich marek jak Morliny i Krakus. Także ciekawe będzie, jak, jak ten produkt będzie sobie dawał radę w Stanach i czy to się przełoży w jakiś sposób na działania Animexu tutaj w, w Polsce. Oprócz tego, że te firmy wprowadzają różne produkty i własne linie, to Big Food też inwestuje bezpośrednio w startupy, nie tylko roślinne, ale też mięsa z hodowli komórkowej. I tu mam kilka przykładów na to. Łącznie, w, zanim, zanim konkretnie o Big Foodzie, to łącznie wszystkie firmy inwestycyjne zainwestowały około ponad osiem miliardów złotych w startupy z tej kategorii alternatywnego, alternatywnych protein w ciągu ostatnich kilku lat. Także jest to dosyć spora liczba. Kto inwestuje? No jest, jest masa różnych funduszy i inwestorów, którzy, którzy jakieś pieniądze wkładają w ten temat. Są największe firmy z Doliny Krzemowej inwestycyjne, są, są różne inne lokalne inwestycyjne firmy, są nawet rządy niektórych krajów, które w to inwestują. Natomiast ciekawą kategorią, o której chcę trochę więcej powiedzieć, jest właśnie ta kategoria Big Food. I tu są przykłady firm takich jak Tyson i Cargill, to są największe firmy mięsne ze Stanów, które zainwestowały w mięso z hodowli, w startupy, które się zajmują mięsem z hodowli komórkowej. I taki bardziej lokalny przykład, grupa P H W, z, to jest największy producent drobiu w Niemczech i właściciel Drobimexu w Polsce. Zainwestował w dwa startupy. Jeden to jest Start, Supermeat z Izraela, który się zajmuje też mięsem z hodowli komórkowej, i Good Catch ze Stanów, który produkuje alternatywy ryb z roślin. Nie ma tak dużo przejęć i akwizycji w tej branży jeszcze, ale jedna z największych się wydarzyła kilka lat temu, kiedy Danone kupił firmę, która się nazywa White Wave za To będzie pewnie jakieś pięćdziesiąt miliardów złotych. Zdecydowanie największa transakcja w tym, w tej branży. White Wave nie był w pełni plantbased, czy, czy taki roślinny. Mieli też produkty tradycyjnego nabiału, ale powód, dla którego Danone kupił White Wave, to zdecydowanie były ich marki roślinne, takie jak Alpro, Silk czy So Delicious. Trochę z mojego podwórka, pewnie mniej tutaj znana historia, ale bardzo ciekawy przykład, jak czasem te partnerstwa wyglądają w innych krajach. W Australii powstał właśnie nowy startup, który się nazywa V dwa Food, w który zainwestował jeden z miliarderów australijskich, który dorobił się swojego majątku i wciąż zarabia dalej na tym, że ma licencję Burger Kinga na Australię, który z różnych powodów nazywa się inaczej. Hungry Jack's to jest marka, który w Aust-, którą w Australii używają, ale też sprzedają Whoppera i menu i cała reszta jest dokładnie identyczna. Więc ten gość zainwestował w, w startup, który będzie produkował alternatywy mięsa, wołowiny na początek, i zrobił to w partnerstwie z największym australijskim, takim naprawdę gigantycznym instytutem badawczym, który już rozwinął pewne technologie dotyczące produkcji tego typu mięsa. I rzeczywiście zamierzają zawojować na początek Australię, a potem może nawet Azję. Mieli właśnie wielki, wielki oficjalny debiut tego produktu kilka dni temu w Australii i robią dużo testów konsumenckich i z tych konsumenckich testów wychodzi, że ten produkt konsumenci lubią co najmniej tak bardzo jak Impossible Burger, bardziej niż Beyond Meat i bardziej albo porównywalnie jak, jak mięso. Więc na początek wprowadzą to jako roślinną opcję Whoppera w Australii, a potem zamierzają, zamierzają wprowadzić to do innych punktów w Australii i, i w Azji, a może nawet w innych krajach i rejonach. I ostatni punkt w tym temacie to jest pierwsza stuprocentowa roślinna spółka na giełdzie, oczywiście Beyond Meat, który zadebiutował na giełdzie Nasdaq w Stanach. To jest ta część giełdy, która jest często wybierana przez firmy technologiczne, takie jak Google, czy Facebook, czy Amazon na, na swoje debiuty. Media raportowały o tym, jak to jest jeden z największych debiutów giełdowych w ostatnich, czy najbardziej takich um, skutecznych i, i, i pełnych sukcesu um, debiutów giełdowych w ostatnich latach. I rzeczywiście ta cena akcji wzrosła około pięciu-sześciokrotnie od tej ceny debiutu, co jest dosyć unikalne i to sprawiło faktycznie, że, że, że się wyróżnia ten startup nie tylko wśród um, żywnościowych startupów, ale, ale w ogóle jakichkolwiek technologicznych. Teraz się ta cena trochę stabilizuje, ale wciąż wycena jest bardzo wysoka. Według pewnych wskaźników takich których używają zazwyczaj inwestorzy, wręcz za wysoka, to, to w porównaniu do tego, co Beyond rzeczywiście sprzedaje, a zwłaszcza zysków, których na razie nie mają, to ta wycena jest wyjątkowo wysoka, więc wielu inwestorów i analityków oczekuje jakichś korekt w najbliższych miesiącach i to się pewnie wydarzy. Z mojej perspektywy to, co jest najciekawsze i to, co ja widziałem z pierwszej ręki, to, że ten debiut giełdowy sprawił, że wielu nowych inwestorów weszło w tą branżę, zdecydowało się szukać startupów, e, które robią roślinne zamienniki mięsa i nabiału na całym świecie. Także to sprawiło, że ten temat stał się bardzo popularny wśród inwestorów i to na pewno będzie widać w najbliższych miesiącach i latach. Jak jesteśmy już przy liczbach, to jeszcze chwilę o tym. Najlepsze dane są w tej chwili z rynku amerykańskiego, gdzie, gdzie tak naprawdę jesteśmy i gdzie zmierzamy. Ten wzrosty są naprawdę imponujące. trzydzieści siedem procent przez ostatnie dwa lata. Ci z was, którzy są z branży spożywczej, to wiedzą, że to się rzadko zdarza, żeby kategoria rosła tak szybko. Ale wartość tego całego rynku w Stanach w ostatnich mniej więcej dwunastu miesiącach to jest jakieś osiemset milionów dolarów. To jest oczywiście duża liczba, ale wciąż to jest mniej niż jeden procent całego rynku mięsnego w Stanach. Także warto pamiętać, że to wciąż jest bardzo, bardzo niszowy temat. No ale oczywiście z takimi wzrostami będzie widać pewnie, jak, jak ten procent rośnie, jak ta kategoria zwiększa wartość. Takim bardzo popularnym porównaniem, którego używają analitycy w Stanach, to jest porównanie z udziałem mleka roślinnego w rynku amerykańskim, które w tej chwili się plasuje na mniej więcej trzynastu procentach. Więc jeżeli mięso jest, będzie w stanie dojść do trzynastu procent, no to to będzie kategoria warta dziesięć, może piętnaście miliardów dolarów i pewnie będzie rosła dalej. Tyle o takich moich głównych powodach, dla których, dla których uważam, że ten dwa tysiące dziewiętnasty jest przełomowy. Jeszcze parę słów o trendach, które ja widzę teraz w, w, w najbliższym czasie. Pierwszy to jest większość mięsa w tej chwili produkowanego, czy tego roślinnego i produktów tego typu globalnie, przynajmniej ta, te, które, to, które dostaje najwięcej uwagi mediów i, i tak dalej, jest jednak projektowana pod kątem zachodnich jakby, jakby gustów kulinarnych i te produkty odpowiadają kuchni zachodniej. Natomiast jest taki trend, żeby, żeby robić właśnie produkty, które są bardziej regionalne. Drugi trend to jest um, blend albo, albo hybrydy, które łączą um, białko zwierzęce i rośliny w jednym produkcie. Trzeci roślinne ryby i owoce morza. I ostatni takie bardziej naturalne imitacje mięsa, które są zbudowane z trochę innych produktów niż, niż Impossible czy Beyond. Najpierw trochę o tym roślinnym mięsie dla kuchni regionalnych. Moim ulubionym tematem, przykładem tego jest firma, która się nazywa OmniPork. To jest startup z Hongkongu. I to, co oni zrobili, to produkt, który jest tak naprawdę takim, taką Hmm, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, ale taką wieprzowiną, taki ground meat z, z wieprzowiny. Dlatego, że wieprzowina w tej formie jest najbardziej popularnym mięsem w Chinach i w, dla kuchni chińskiej. Także nie było produktu, który by spełniał te kryteria. W kuchni chińskiej nie dość, że używa się tego na przykład właśnie w, w takich pierożkach, to często jest to wręcz używane jako taki topping do, do warzyw. No właściwie wieprzowina jest we wszystkich, prawie we wszystkich daniach kuchni chińskiej. Także ten startup z Hongkongu zauważył niszę i zbudował produkt, który, który jakby adresuje ten problem i idzie im rzeczywiście bardzo dobrze. Są już w tej chwili w Hongkongu, Singapurze, niedawno wystartowali w Tajlandii i na Tajwanie i wielkim następnym krokiem będzie wejście do kontynentalnych Chin, które planują na początek przyszłego roku. I to rzeczywiście może zaadresować ten duży rynek, który notabene przeżywa własne problemy związane z tym, z tym African Swine Flu, o którym pewnie słyszeliście, i to stwarza jakby paradoksalnie pewne możliwości dla takiego produktu właśnie w tym czasie. Drugi trend, który, który obserwuję, to jest ten blend białka zwierzęcego i roślin. Tesco, to zrobiłem zdjęcie w Tesco w Wielkiej Brytanii parę dni temu, ma taki produkt Meat and Veg, czy raczej serię produktów, gdzie mieszają wołowinę od, od taką zwierzęcą z, z warzywami. Tyson w, w Stanach, jedna z największych firm mięsnych tam, wprowadza serię, która się nazywa Rice and Root i to jest blend wołowiny i pea protein, czyli tego samego produktu, którego używa na przykład Beyond Meat w swoich burgerach. I to jest mniej więcej pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Jeszcze, jeszcze chwila na ten temat. Jakby to jest za wcześnie trochę, żeby powiedzieć, na ile ten trend się utrzyma. To takie produkty są też w Australii, w kilku innych krajach, natomiast nie ma jeszcze danych konsumenckich, które by pokazywały, czy to rzeczywiście jest sukces. Ja osobiście jestem trochę sceptyczny, no ale ewidentnie jest to produkt, który, który próbuje targetować fleksytarian. Okay. Większość innowacji w tym temacie dotychczas dotyczyła mięsa i nabiału, natomiast nowe produkty się zaczynają pojawiać, które imitują ryby i owoce morza. Myślę, że, że ten fakt, że, to była, że te innowacje dotyczyły mięsa i nabiału, się wiąże z percepcjami konsumentów, którzy generalnie uważają, że, że ryby i owoce morza są zdrowsze, więc jakby z perspektywy zdrowia nie, nie ma takiej może potrzeby dużej, żeby, żeby, żeby te innowacje się pojawiały. Natomiast produkty się zaczynają pojawiać i konsumenci zaczynają je kupować. Jedna firma nazywa się Good Catch, która produkuje na razie tuńczyka z, z roślin, z mieszanki sześciu różnych źródeł białka. Druga, New Wave Foods, Zdaje się, że Tyson w nich niedawno zainwestował i, i oni produkują krewetki. Jeszcze nie są na rynku, ale, ale wygląda to dosyć obiecująco. Następny trend to są, i ostatni, to są takie naturalne imitacje mięsa i, i takie dążenie do clean label, czyli, czyli, czyli takiej składu, który jest bardziej naturalny. Skąd się to bierze z kolei, nie wiem jak tutaj w Polsce, ale, w, ale, na, ale za granicą bardzo dużo się już zaczyna pisać o składach tych mięsnych zamienników i tym, na ile one są rzeczywiście zdrowe, na ile są przetworzone. Jest cała debata, która, która tego dotyczy. Natomiast konsumenci rzeczywiście zaczynają, przynajmniej część, grupa konsumentów zaczyna um, szukać takich e, zamienników mięsa, które wciąż by nadawały się do zastosowania w pewnych e, aplikacjach kulinarnych, natomiast one e, jakby są, są trochę bardziej naturalne, czy bazują na naturalniejszych produktach. E, Dlatego stworzył się jakby rynek dla tego typu produktów. I tu jest kilka przykładów. Better Nature to jest firma, w którą ja osobiście zainwestowałem i oni próbują jakby zrobić lepszy, lepszą wersję tempeh. Tempeh to jest fermentowana soja, z, która ma swoje źródła w Indonezji. Jest to taki tradycyjny posiłek w Indonezji. Better Nature zatrudnił wielu takich food scientists, którzy się znają właśnie na tej fermentacji, mają nawet patenty w temacie fermentacji tempeh i próbują jakby tą kategorię trochę, trochę, trochę nam odtworzyć, czy, czy, czy stworzyć na nowo kategorię tego tempeh. Mają na przykład tempeh burgera zrobionego z tempeh, który jest czymś innym niż tempeh burger. Bazuje po prostu zamiast na, na właśnie białku z, z soi na przykład na, na takim właśnie fermentowanym podstawie, podstawie z tempeh. Następna firma dosyć ciekawa, która ma startup, który ma siedzibę w Singapurze, to jest Karana. Oni wykorzystują jackfruit albo chlebowiec, to się chyba nazywa po polsku. To jest bardzo popularny i bardzo taki ekologiczny owoc, który rośnie w wielu krajach Azji Południowo-Wschodniej i Południowej. I oczywiście weganie na sali pewnie znają, znają jackfruita, bo to nie jest jakby nowy, nowy pomysł. Natomiast to, co Karana próbuje robić, to próbuje go wprowadzić do mainstreamu poprzez na przykład umieszczanie go w gotowych pierożkach azjatyckich, które, które mrożonych, które ktoś może kupić i wykorzystać jako taki zastępnik mięsa. I ostatni przykład, taki dosyć ciekawy, to jest firma Ocean Hugger Foods, która robi um, zamienniki ryb do um, sushi, z, wyprodukowane z Takich nisko przetworzonych um, owoców i wa- raczej warzyw, które, które jakby przypominają te produkty rybne oryginalne. Na przykład um, robią tuńczyka z pomidorów albo takiego węgorza z bakłażanów. I to, to może znowu ci, którzy trochę znają warszawską scenę kulinarną, są tutaj wegańskie suszarnie, które robią takie rzeczy. To, co się, to co, różnica polega tutaj na tym, że Ocean Hugger zrobił to na taką skalę, że pozwala, pozwala to rzeczywiście im zapewnić te produkty różnym firmom i restauracjom, które, które mają jakby trochę dłuższy termin przydatności do spożycia i są po prostu przygotowane pod ich kątem. Na przykład, co ciekawe, te produkty, ten produkt z pomidorów, czyli ten tuńczyk roślinny, jest serwowany w kantynie Google'a w Silicon Valley w, jako zastępnik właśnie tuńczyka i jakby to jest część działań Google'a pod kątem ekologicznym czy takim sustainability. Także, także tutaj się dobrze to wszystko zgrało. I to jest tyle. Dziękuję bardzo.